CEL – TERM – celulit Kipa Gabinet Kamyczek. Celulit to uporczywa skórka pomarańczowa, która dotyka większości kobiet, nie tylko tych, które walczą z nadwagą. Jest to niestety również przypadłość, która może być dziedziczona, dlatego warto zadbać jak najszybciej o to, by się jej wystrzegać, a gdy się już pojawi, podjąć zdecydowane kroki, które pomogą pozbyć się tego problemu. Istnieją różne sposoby zmagania się z cellulitem, a w naszej ofercie znajdą Państwo zabieg dedykowany skutecznej walce z nim. CEL – TERM. Wspaniale oczyszcza on organizm z toksyn, ale przede wszystkim dzięki bogactwu naturalnych i aktywnych składników, w które obfitują produkty przeznaczone do wykonania tego zabiegu, stymuluje metabolizm oraz wspomaga drenaż. Jeżeli jesteś osobą, która zmaga się z nadwagą, cellulitem lub po prostu zwiotczałą skórą, serdecznie polecamy wykonanie tego zabiegu. Koszt całej serii, czyli 8 spotkań wraz z masażem, to 1250 zł. Efekty, jakie uzyskasz oddając się w nasze ręce, to oczywiście poprawa elastyczności skóry oraz wyszczuplenie poprzez spalenie tłuszczu. Widoczne efekty walki z cellulitem i towarzyszące im wspaniałe samopoczucie to coś, co gwarantujemy po skorzystaniu z pakietu CEL – TERM w naszym gabinecie. Sprawdź już dziś, jak wiele może się zmienić dzięki masażom w gabinecie Kamyczek. Zapraszamy. Cennik naszych usług znajdą Państwo tutaj.